Odkąd byłem dzieckiem, opowieści grozy miały na mnie dziwny wpływ. Podczas gdy inne dzieci trzymały się kurczowo kocyków podczas burzy lub wzdrygały się na skrzypnięcie starych mebli, ja sięgałem po tego typu bodźce. Witałem strach niczym starego przyjaciela. Było coś w nieznanym, w sposobie, w jaki dobra opowieść grozy owijała się wokół kręgosłupa i szeptała zimną prawdę wprost do kości. Sprawiało to, że czułem się bardziej żywy niż kiedykolwiek. Z biegiem lat odkryłem, że nie byłem sam. W gimnazjum poznałem Caleba, Rose i Matthew. Zaczęło się od horroru, który trzymałem w ręku. Cmentarz dla zwierząt Stephena Kinga, a skończyło się na wielogodzinnych dyskusjach o najstraszniejszych filmach, najbardziej przerażających miejskich legendach i tym, czy egzorcyzmy naprawdę działają. Kiedy poszliśmy do liceum, byliśmy nierozłączni. Zawsze te same klasy, te same prace na pół etatu. Ta sama dziwna obsesja na punkcie strachu. To nie była tylko przyjaźń. To była wspólna więź adrenaliny, która znajdowała ukojenie w krzykach. Po ukończeniu szkoły wszyscy dostaliśmy się na tę samą uczelnię. Zamieszkaliśmy razem, dzieliliśmy się rachunkami i nadal poszukiwaliśmy dziwnych i nadprzyrodzonych zjawisk. Założenie kanału na YouTube wydało się naturalnym krokiem. Nazwaliśmy go Dead Hours. Założenie kanału było proste. Eksplorować rzekomo nawiedzone lub przeklęte miejsca, nagrywać nasze nocne doświadczenia i publikować surowe materiały. Żadnych fałszywych, przerażonych scen. Żadnych tandetnych, strasznych żartów. Tylko prawda, niezależnie od tego, jaka by ona nie była. Nasza szczerość wyróżniała nas. Zaczynaliśmy skromnie, ale wkrótce mieliśmy tysiące subskrybentów. Później setki tysięcy, a później milion. Fani nam ufali, ponieważ nie udawaliśmy. My dokumentowaliśmy. Wraz z popularnością pojawiły się wskazówki. Ludzie wysyłali nam maile ze współrzędnymi, niejasnymi legendami i przeklętymi miejscami w całym kraju. Większość z nich okazywała się mistyfikacją lub dawno opuszczonym miejscem, w którym nic nie było poza wiatrem i szopami.
Potem pojawiła się Angels Chapel. W temacie wiadomości nie było nazwiska, tylko współrzędne G P S i trzy słowa. Angels Chapel, Cape. Nie brzmiało to bardziej złowieszczo niż zwykle. Słyszeliśmy już bardziej przerażające rzeczy. Mimo to zapytaliśmy o to naszych obserwujących podczas transmisji na żywo. Co o tym wszystkim sądzicie? Warto to sprawdzić? W ciągu kilku minut pojawiło się mnóstwo komentarzy. Nie jedźcie tam. Mój wujek zaginął w pobliżu Cape. To nie jest nawiedzone miejsce. Ono jest przeklęte. Mówią, że ludzie nadal tam mieszkają, tyle, tyle że nie są już ludźmi. Jedna z wypowiedzi szczególnie zwróciła naszą uwagę. Cokolwiek zrobicie, nie patrzcie na kaplicę od wejścia. Wejdźcie tyłem. Tylko w ten sposób będziecie mogli ich zobaczyć. Wyśmialiśmy to. Nie był to pierwszy raz, kiedy internet próbuje nas powstrzymać. Zazwyczaj, gdy ludzie mówią nie idź tam, oznacza to, to zdobędzie wyświetlenia. W ten weekend spakowaliśmy trzy kamery, noktowizory na podczerwień, pełne zestawy baterii, mikrofon, zapasowe oświetlenie, jedzenie i sprzęt kempingowy i ruszyliśmy w drogę srebrnym, zdezelowanym minivanem Kaleba. On prowadził, ja wyznaczałem trasę, Rose montowała klipy na tylnym siedzeniu, a Matthew czyścił obiektywy. Im dalej jechaliśmy, tym dziwniejsze stawało się wszystko. Domów było coraz mniej. Potem całkowicie zniknęły. Asfaltowe drogi zmieniły się w błoto i kurz. Drzewa stawały się coraz gęstsze, wyższe. Promienie słońca z trudem przedzierały się przez liście. Kiedy dotarliśmy do końca oznaczonego szlaku, G P S przestał działać. Sygnał zniknął. Jedynym dźwiękiem był chrzęst żwiru pod oponami. Wtedy na końcu wąskiej polany zobaczyliśmy ją. Kaplicę. Wyglądała na wiktoriańską, ale coś było z nią nie tak. Była pochylona do przodu, jakby od dziesięcioleci próbowała się pokłonić i nigdy nie przestawała. Farba dawno już się złuszczyła, pozostawiając po sobie drzazgi i pleśnie. Pnącza oplatały jej zewnętrzną część, przypominając żyły. Drzwi wejściowe były krzywe i uchylone na tyle, by można było dostrzec panującą w środku ciemność. A nad wszystkim wisiał odwrócony żelazny krzyż, zwisający bezwładnie ze szczytu i kołysający się delikatnie, mimo że nie było wiatru.
Dwa szkieletowe drzewa flankowały budynek niczym starożytni strażnicy. Ich kora była spalona na czarno, a poskręcane gałęzie zwisały w dół, niemal dotykając dachu kaplicy, jakby chciały wycisnąć budynek z istnienia. Napięcie w powietrzu w końcu nas uderzyło. To nie była tylko cisza. To było, jakby świat nas obserwował. Rose zrobiła mały krok do przodu, a potem zamarła. To tak, jakby to miejsce wstrzymało oddech, wyszeptała. Roześmialiśmy się, ale był to nerwowy śmiech. Caleb podniósł kamerę i zaczął filmować. Chodźcie, najlepsza godzina prawie się kończy. Tuż przed wejściem Rose zawahała się. Zróbmy to, powiedziała. Chodźmy do tyłu. Dla fanów. Nikt nie protestował. Stało się to swego rodzaju przesądem. Szanuj legendy, tak na wszelki wypadek. Więc odwróciliśmy się, wzięliśmy głęboki oddech i weszliśmy tyłem do kaplicy aniołów. I wtedy ich zobaczyliśmy. To było natychmiastowe, jak przekroczenie progu do innego wymiaru. Wnętrze wypełniały postacie. Dziesiątki. Niektóre stały, wielokrotnie uderzając głowami o drewniane ściany. Monotonne łup, łup, łup. Inne kucały w kątach, ryjąc symbole w deskach podłogowych złamanymi, krwawiącymi paznokciami. Niektóre postacie płakały, jak pogrążone w żałobie matki. Inne śmiały się, jakby zapomniały, jak się płacze. Ich oczy były szeroko otwarte, puste. Ich usta mamrotały słowa, których nigdy wcześniej nie słyszeliśmy. Nie były to słowa w języku angielskim. Nie był to żaden język, którego się uczyłem. Ich skóra miała kolor popiołu. Niektóre były pokryte brudem, inne były bose. Jednej z nich brakowało szczęki. Następnie uderzył nas zapach. Gnijące mięso, pleśń i coś gorszego, być może spalone ciało. Żołądek mi się przewrócił. Rose sapnęła i odwróciła się, wybiegając na zewnątrz. Jej kroki odbijały się ostro echem od drewnianej podłogi. Pobiegliśmy za nią. Rose upadła w pobliżu jednego z martwych drzew, padając na kolana i wymiotując na trawę. Upadłem obok niej, pocierając jej plecy, gdy kaszlała. Całe jej ciało drżało.
Co to, co to było? Zapytała ledwo słyszalnym głosem. Caleb był blady. Ci ludzie. Coś z nimi nie było w porządku. To nie była choroba psychiczna, to było coś innego. Matthew obracał się powoli w kółko, rozglądając się po lesie. Czy nikt wcześniej nie znalazł tego miejsca? Czy nikt tego nie zgłosił? Powinniśmy wezwać policję, powiedziała Rose, wycierając usta. Wszyscy wyciągnęliśmy telefony. Brak zasięgu. Martwe sygnały. Nawet telefon alarmowy nie działał. Zaczęła nas ogarniać panika. Musimy stąd uciekać, powiedział Matthew ostrym, pełnym niepokoju głosem. I wtedy usłyszeliśmy je. Krzyki. Nie jeden, dziesiątki, a może nawet więcej. Krzyki agonii, ludzi cierpiących, nie, ludzi torturowanych. Rozbrzmiewały z wnętrza kaplicy jak setki dusz wołających jednocześnie, trapiących się po gardłach, błagając o pomoc. Bez zastanowienia pobiegliśmy w kierunku tego dźwięku, zapominając o ostrzeżeniu, zapominając o wszystkim. Wpadliśmy przez drzwi kaplicy, tym razem od przodu. I wszystko było puste. Postacie zniknęły. Krzyki ucichły. Ale horror się nie zakończył. Kaplica była teraz czerwona. Nie pomalowana, lecz pokryta znakami. Symbole dziwne i zapętlone pokrywały każdy centymetr drewnianych ścian i podłogi. Niektóre były zamazane, niektóre wyryte, niektóre wyglądały, jakby zostały wyryte paznokciami. Wszystkie były napisane czymś, co wyglądało jak krew. Może nie była to krew, ale pachniała jak krew. Gęsta, jak rdza, niemalże wciąż gorąca. Powietrze było duszące. Każdy oddech smakował jak żelazo. Musimy uciekać, szepnęła Rose. Nie kłóciliśmy się. Wycofaliśmy się, tym razem naprawdę uciekając, i pobiegliśmy do furgonetki. Caleb wskoczył do środka i przekręcił kluczyk. Nic. No dalej, dalej! Mruknął, próbując ponownie. Cisza. Uderzył w kierownicę. No nie rób mi tego teraz! Matthew próbował. Potem ja, potem Rose. Silnik nawet nie drgnął. Żadnych świateł, żadnych dźwięków, żadnego życia. Tylko my. I ta przeklęta kaplica, która nas obserwowała.
Nie możemy tu zostać, powiedziała Rose drżącym głosem. Ani minuty dłużej. W takim razie idziemy pieszo, powiedział Caleb. Weźcie co możecie, resztę zostawcie. Nikt nie protestował. Wzięliśmy torby, wodę, latarki, noże i ruszyliśmy się, modląc się, żebyśmy nie zobaczyli już tej kaplicy. Przez pierwsze trzydzieści minut było cicho. Później to zobaczyliśmy. Skręconą formację skalną, którą minęliśmy wcześniej. Tę w kształcie pazura. Zatrzymaliśmy się. Może po prostu było ich więcej. Może byliśmy po prostu wstrząśnięci. A potem pojawiło się powalone drzewo ze złamaną gałęzią, o które Caleb prawie się potknął, gdy przybyliśmy. A potem kaplica. Stała dokładnie tam, gdzie stała wcześniej. Wykrzywiona, czekająca. Nie, powiedział Matthew, cofając się. Nie, szliśmy prosto. Nigdy nie skręcaliśmy, nie zrobiliśmy tego. Jesteśmy w jakiejś pętli, wyszeptałem. Cała nasza czwórka stała nieruchomo wśród drzew. Latarki migotały, a nikt się nie poruszał. Caleb stał z otwartymi ustami. Rose pocierała swoje ramiona, jakby próbowała coś od siebie odgonić. Cisza stała się niemalże gęsta. Wtedy Matthew, wpatrując się przed siebie, mruknął na tyle głośno, by ją przerwać. Więc albo diabeł trzyma nas w uścisku, albo... E, albo po prostu jesteśmy do bani w wędrówkach. Wymusił śmiech. Wybrzmiał źle, zbyt sucho, jakby jego gardło nie nadążało. Ale nikt inny się nie roześmiał. E, no dobra, trudna publiczność się trafiła. Spojrzał w dół i zobaczyłem, jak mocno ściska latarkę. Palce zbladły od nacisku. Noc zapadła szybko, jakby ktoś opuścił zasłonę na niebo. Nie było gwiazd, nie było księżyca, tylko ciemność. Z każdej strony wkradło się zimno. Nie było to normalne zimno. Wydawało się puste, jakby zimno pochodziło z wnętrza. Nie wróciliśmy do kaplicy. Rozbiliśmy obóz w furgonetce. Zamknęliśmy drzwi, torby oparliśmy o okna. Wtedy znów rozległy się krzyki. Głośniejsze, bliższe. Tym razem nie odbijały się echem. Wibrowały, jakby kaplica krzyczała z bólu. Potem pojawiły się głosy. Nie nasze głosy, tylko na zewnątrz. Ciche szepty. A potem śmiech. Śmiech dziecka.
To nie jest prawdziwe, powiedział Caleb, chodząc po furgonetce. To jakaś sztuczka. To stres. To... Widziałeś ją? Szepnęła Rose. Kogo? Zapytałem. Dziewczynkę, odpowiedziała. Stała na zewnątrz w białej sukience. Uśmiechała się, ale... ale jej usta nie poruszały się prawidłowo. Nie pamiętam, kiedy usnąłem. Może w ogóle nie usypiałem. Może straciłem przytomność, może coś mnie porwało, ale kiedy otworzyłem oczy, nie byłem już w samochodzie. Siedziałem na wąskiej drewnianej ławce, ledwo wystarczającej, by mnie pomieścić. Przestrzeń wokół mnie była ciasna, dusząca i przytłaczająca. Ściany otaczały mnie z obu stron. Jedyne światło pochodziło z cienkiego, rzeźbionego okna pokrytego rdzawą siatką. Mój oddech odbijał się echem głośniej niż powinien. Powietrze pachniało starym kadzidłem i żelazem. I wtedy zdałem sobie sprawę, że to był konfesjonał. Drewno skrzypiało pod moim ciężarem, gdy się poruszyłem. Bicie mojego serca było głośniejsze niż moje myśli. Przesunąłem dłonią po ściance obok mnie. Drzazgi wbijały mi się w opuszki palców. Po przeciwnej stronie zasłony widziałem tylko ciemność. Żadnego księdza, żadnej innej postaci. Tylko pustkę. Wtedy to usłyszałem. Szepty. Powolne i lepkie. Nie brzmiało to jak głos człowieka. Brzmiało jak oddech próbujący uformować język. Zamarłem. Caleb? Wyszeptałem. Nic. Wtedy słabo zza drewna. Widzisz ich? To był głos Rose, ale coś było nie tak. Był zbyt płaski, zbyt pusty, jakby, jakby była pod wodą. Potem głos Matthew. Nigdy nikomu o tym nie powiedziałem, ale teraz jest już za późno. Przycisnąłem dłonie do drzwi i mocno pchnąłem. Jednak ani drgnęły. Konfesjonał był zamknięty. Halo, Caleb, Rose! Mój głos się załamał. Błagam, pomóżcie mi! Ich głosy powtarzały się w kółko. Wybacz mi. Pamiętasz, co zrobiłeś? To ty nas tu sprowadziłeś. Nie, wykrzyczałem. Nie, to nie ja was tu sprowadziłem. A potem cisza. Całkowita. Aż ekran zaczął świecić. Najpierw słabo, matową czerwienią pulsując zasiadki. Jakby sama budka krwawiła światłem.
A potem przemówił. Głos nieprzeznaczony dla ludzkich uszu. Niski, głęboki, zgrzytający jak kamień przeciągany po metalu. Nie dochodził z drugiej strony ekranu, dochodził z mojego wnętrza. Zgrzeszyłeś. Moje ręce drżały. Co? Nie rozumiem. Wyznaj, a zostanie ci wybaczone. Odmów, a spłoniesz. Nie mogłem oddychać. Powietrze zgęstniało. Moja klatka piersiowa ścisnęła się, jakby niewidzialne ręce ją miażdżyły. Narożniki konfesjonału wydawały się rozciągać i skręcać, jakby ściany oddychały razem ze mną. Zamknąłem oczy, ale w ciemności było jeszcze gorzej. Za powiekami widziałem twarze. Dziesiątki twarzy. Ich usta zszyte, oczy szeroko otwarte. Patrzyły na mnie i osądzały. Mylisz się co do osoby, wykrztusiłem. Ja nic nie zrobiłem. Cisza. Potem odgłos rozdzieranej tkaniny. Mokry i bardzo bliski. Kłamiesz. Światło w kabinie zmieniło kolor na krwisto-czerwony. Spojrzałem w dół i zdałem sobie sprawę, że moje paznokcie krwawią, jeden po drugim. Jakby były powolnie wyrywane. Krzyknąłem i uderzyłem pięścią w ścianę. Błagam, przestań! Wtedy głos powiedział. Wyznaj to, co ukrywasz. I wszystko wróciło. Wspomnienie, o którym nawet nie wiedziałem, że ukrywam je tak głęboko, że wydawało się fikcją. Miałem jedenaście lat. Moja kuzynka, basen i krzyki. Wszystkim powiedziałem, że się poślizgnęła, ale tak nie było. Popchnąłem ją. Nie chciałem tego, kłóciliśmy się, ona była zła. Nie wiedziałem, że nie potrafi pływać. Poczucie winy, które przez lata udawałem, że nie istnieje, powróciło z całą siłą. Łzy napłynęły mi do oczu. Pochyliłem głowę, drżąc załamany. Ojcze, szepnąłem. Zgrzeszyłem. Powtórz. I powtórzyłem. Te słowa jednak nie były już moje. Były w języku, którego nie znałem. Moje usta były posłuszne. Czułem, jakby moje ciało nie należało już do mnie. Moje usta się poruszały. Oczy piekły, a głowa pulsowała. Nie mówiłem. Poddałem się. Każde słowo wyrywało ze mnie coś. Nie fizycznie, lecz duchowo. Jakby warstwy mnie odrywały się jedna po drugiej.
A kiedy to się skończyło, cisza. Całkowita i dusząca. Wtedy głos powrócił, tym razem łagodny, jak kołysanka wysyczana przez zęby. Odpuszczam ci twoje grzechy. Chwila pauzy. Ale musisz zostać. Musisz odpokutować. Krzyczałem. Rzucałem się o ściany raz po raz. Nie mogłem zostać, nie chciałem, dopóki nie ustąpiły. I upadłem. Z powrotem do kaplicy. Te same deski podłogowe. Ten sam chłód. Ten sam zapach gnijącego drewna, krwi i czegoś starszego. Byłem sam. Kaplica znów była pełna, ale nie było w niej moich przyjaciół. One wróciły. Postacie. Tym razem odwróciły głowy w moją stronę. Obserwowały i czekały. Mruczały. Jedna z nich zrobiła krok do przodu. Inna zaczęła się czołgać. Otaczały mnie. Nie dotykały, ale były dość blisko. Na tyle blisko, że czułem ich oddech. Na tyle blisko, że widziałem ich oczy mleczne i puste jak wyschnięte studnie. Odwróciłem się i pobiegłem do drzwi. Coś mnie zatrzymało. Nie ściana i nie siła. Po prostu przestrzeń, która nie pozwalała mi odejść. Jakby ten pokój nie był częścią ziemi. Przypomniałem sobie głos. Musisz zostać. Musisz odpokutować. Wtedy zrozumiałem. To miejsce cię nie zabija. Zatrzymuje cię, bada cię, zmusza cię do zmierzenia się z tym, o czym przysięgłeś, że nigdy nikomu nie powiesz. Wybacza ci, ale dopiero po tym, jak cię złamie. Nie wiem, jak długo tu jestem. Minuty? Dni? Może lata? Nie pamiętam nawet śmiechu Kaleba, ani usilnych żartów Rose, ani kliknięć aparatu Matthew. Nie wiem, czy uciekli, czy nadal tu są. Tak samo jak ja, obserwując i czekając. Cześć. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału. Jeżeli pasta się spodobała, możesz zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Zachęcam również do wspierania mojego kanału. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.